Cześć, dzień dobry, zrobię odpowiedź na temat głodu po owsiance, bo to jest najczęstszy problem, jeśli chodzi o owsiankę. Głód po owsiance może mieć wiele przyczyn, ale opowiem Wam o takim najprostszym, najczęstszym błędzie, jaki ludzie popełniają, jedząc owsianki. No przede wszystkim dziwnie ją komponują, a jeszcze dziwniej jedzą. Ja bym taką owsiankę chciała zobaczyć, jaki ona ma skład, ile ma czego, tych płatków owsianych, w jaki sposób one są robione, czy są gotowane, czy są zalewane, czy są jedzone na sucho. Co do tej owsianki wrzucamy? Jakie owoce, czy w ogóle owoce, czy jemy ją na słono, w jakiej formie są owoce? Gotowanej, surowej. Co my tam jeszcze wrzucamy? No nie wiem, gotujemy na mleku, czy na samej wodzie tą owsiankę? Czy wrzucamy na suche płatki na przykład sam jogurt naturalny, czy też z owocami? Albo w ogóle nic nie wrzucamy, tylko jemy z owocami. Czy dodajemy tam jakieś tłuszcze? No i uwaga, ile czego jest na tym talerzu, ile tych płatków owsianych, ile owoców, ile tłuszczy. To wszystko ma bardzo duże znaczenie. Podstawowym błędem jest też niedodawanie odpowiedniej ilości białka do owsianki. A uwaga, białe to nie zawsze jest białko. To znaczy jest, ale nie takie, o jakie chodzi. Abyśmy czuli się syci, musi być odpowiednia ilość błonnika, odpowiednia ilość białka i tłuszczy. Na temat owsianek robiłam niedawno filmiki nawet z przepisami, więc proszę sięgnijcie sobie do innych moich filmów. Zupełnie niedawno je nagrywałam. A jeśli owsianka o prawidłowej kompozycji nadal by powodowała głód, to trzeba szukać innych przyczyn. Może chodzi o niewyspanie, a może osoba jest w premenopauzie albo w menopauzie, a może są to zaburzenia glikemii, nieprawidłowe wydzielanie greliny albo leptyny. Generalnie zamiast szukać dziury w całym, zajmijmy się dobrą kompozycją owsianki, czyli nie za dużo tych płatków owsianych, chyba że jesteś mega supermenem albo menką i uprawiasz mega wyczynowy sport. Ugotuj albo zalej wrzątkiem błyskawiczne płatki, albo zwykłe górskie podgotuj. Wrzuć owoce na przykład o niskim indeksie glikemicznym, truskawka, borówka, wiśnia, jagoda. Posyp orzechami, pestkami dyni, awokado. Kup sobie w sklepie jogurt skyr albo jakiś serek wysokobiałkowy i taka owsianka powinna nie powodować uczucia głodu. Ja osobiście bardzo często jem owsianki i sycą mnie na jakieś cztery do pięciu godzin. Pozdrawiam.